Cześć, witajcie. Nie wiem, czy wiecie, że już nie jesteśmy trzecim światem. Wreszcie dołączyliśmy do grona Europy i prawie całego świata, bo od 12 kwietnia w Polsce dostępny jest Apple Watch seria 4 z LTE. Są wersje aluminiowe i wchodzi do Polski także wersja stalowa. Żeby w zegarku działało LTE, musimy oczywiście mieć operatora, który to obsługuje. A w Polsce operatorem jedynym jest Orange. I to właśnie od nich dostałem nówkę sztukę Apple Watcha Serii 4 i chcę Wam teraz pokazać, jak aktywować kartę eSIM w tym zegarku, ile to kosztuje i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Was na krótką relację z aktywacji. No dobrze, moi drodzy, oto Apple Watch seria 4, prosto z salonu Orange. Wersja Space Gray, aluminium. W tej chwili mają tylko niestety gwiezdną szarość w rozmiarze 44 i 42 mm. Prawdopodobnie pod koniec miesiąca dojdą nowe kolory i stal, bo stali też niestety nie mają. Ja najbardziej by mi zależało na stalowym zegarku, no ale on jest i drogi, i aktualnie niedostępny. Słuchajcie, no dobrze, to otwieramy. Zobaczymy, jak on wygląda. On wygląda tak samo jak wersja bez LTE, bez eSIM. Jak żeby inaczej. Dobra, teraz musimy zrobić ten manewr tutaj. Pyk, pyk. No i pasek jest czarny. I zegarek, no wyłaź mi tutaj. Zegarek też jest czarny. O. Tak to wygląda, jak mówiłem, wygląda tak samo jak w wersji normalnej, bez LTE. No oczywiście na koronce mamy to czerwone kółeczko narysowane. No i to w zasadzie jedyna różnica. Dobra, wyciągniemy go. Założymy pasek. Jeszcze jest folia tutaj. I z tyłu nie ma folii. Lubię odpakowywać. Nie powiem, lubię, lubię. Kręci mnie to trochę. Zegarek, pasek. Jaki czarny, nie? Silikonowy na pewno, a jak żeby inaczej.
Proszę, tak. No, dwa rozmiary. M, L, S, M. Bierzemy sobie tego. Bierzemy tego. Pasek nam ucieka. Z której strony ja to zawsze zakładam? A, jeszcze tutaj są folie. Dobra, to tu nie ma. Wiecie co, że nie pamiętam, z której strony jest który? Może z tej? Nie, czekajcie, to by było tak chyba. O. Nie. Tak. I tu będzie tak. Jest, jest. Gra i bucz. Dobra. Odpalimy go teraz. Weźmiemy sobie te białe rzeczy troszeczkę na bok. No włączaj się, misiaczku. No dalej. Jest. No i będziemy go parować. Parujemy go oczywiście z iPhone'em. W iPhone'ie jest już karta SIM Orange'a. Wyciągniemy sobie, gdzie jest ten iPhone'ik, aplikację i będziemy dodawać kolejny zegarek do mojej aplikacji. Niech on się tylko włączy. No, jest, dobrze. Pięknie. No. Dobrze. Jako nowy Apple Watch na prawym będę nosił. Na prawym ma się znajdować. Dobrze. I zobaczymy, co się teraz będzie działo. Proces konfiguracji powinien być prosty, przynajmniej tak mi powiedziano w Orange'u. Czy tak będzie, zobaczymy. Będziemy na pewno musieli zalogować się do konta Nowy Orange i tam uaktywnić kartę eSIM w zegarku. Dobrze. Lokalizację. Nie dodawaj kodu, teraz nie chcę. Tak. Dalej. Konfiguruj sieć komórkową. No dobrze. To konfigurujemy. Musimy się zalogować. Pozwolicie, że nie będę Wam teraz tego pokazywał, dobra? No bo tam są dane wrażliwe, to zegarek zostanie, proszę uprzejmie. A ja się zaloguję szybciutko.
No i słuchajcie, tak, udało mi się oczywiście zalogować. Jestem w tej chwili na stronie Mój Nowy Orange, zarządzaj kartami. Tutaj mamy numer telefonu, który jest w tym iPhone'ie. Zarządzaj kartami, aktywuj nową kartę. Tu na dole. No to dobra, spróbujemy aktywować nową kartę. Ekstra karta eSIM 2, rozmowa SMS, dobrze. Wyłączony. No to spróbujemy włączyć. No. Akceptuję regulamin. Dalej. Nazwa urządzenia Apple Watch. Włącz usługę. Proszę uprzejmie. Generowanie karty SIM. W tym momencie to się tak odbywa. Możemy do jednej karty przypisać 4 urządzenia, więc jest naprawdę nieźle. Pierwsza karta eSIM jest darmowa, każda kolejna jest płatna, tylko że płatna przez 6 miesięcy jest darmowa. Co tu się na zegarku dzieje coś? Nic się nie dzieje. Instaluj wszystkie. To sobie wybierzemy później. A teraz sprawdzimy. No dalej. A, mówiłem Wam o tym, ile kosztuje karta eSIM dodatkowa. No, pierwsza jest darmowa, tak jak mówiłem. Druga jest już płatna. Przez 6 miesięcy nie płacimy, a po 6 miesiącach płacimy 9 zł miesięcznie. A więc nie jest tak źle. O, i teraz dostałem SMS-a, to jest ważne. Usługa, karta eSIM 2, rozmowa SMS została aktywowana. A to oznacza, aktywacja 5 zł. <laughs> A to oznacza, że mój zegarek powinien za chwilę mieć już kartę eSIM. Mój pożyczony. Pomyśleć, że w lutym, tak, w lutym kupiłem Apple Watcha 4 bez LTE, nie? Zamiast poczekać do kwietnia, ale skąd ja miałem wiedzieć? Słuchajcie, jeszcze ważna informacja jest taka. W tej chwili eSIM, jeżeli chodzi o Orange, działa dla klientów indywidualnych i także abonentów usługi Orange Love. Biznes musi niestety na razie poczekać. Dla biznesu ta usługa nie jest w tej chwili aktywna. Orange nad tym pracuje i będzie dostępna prawdopodobnie pod koniec maja. Przynajmniej taką mam nadzieję. No dalej, niech się to wszystko skonfiguruje, bo to coś długo mi trwa. No i Apple Watch już jest prawie gotowy, sieć komórkowa dodana. Poczekamy chwilkę, tylko aż się synchronizuje i będziemy dzwonić i zobaczymy, czy to działa w ogóle. No dobrze, słuchajcie, wszystko jest synchronizowane. Sieć komórkowa jest już aktywna. Tutaj mamy informację, możemy ją w każdej chwili wyłączyć. No to co, trzeba dzwonić, prawda? Zobaczymy zaraz, co się będzie działo. Najpierw z włączonym telefonem, a później go wyłączę.
No i co? Dzwoni, no ale to wiem, bo jest podłączony do telefonu, więc może sobie dzwonić. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Halo, słyszycie mnie?
Halo, słyszycie mnie?
Z zegarka mnie słyszycie?
Z zegarka mnie słyszycie?
Nie. No to pięknie.
No to pięknie.
Dobra, to działa. Teraz, czekajcie, wyłączymy. I co zrobimy? Wyłączymy telefon. Żeby nie było tak prosto. I dzwonimy drugi raz. Powinien się odezwać tylko zegarek. Zobaczymy, no. Dajesz, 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 dajesz. Dzwoń. No dzwoń, nie bądź żyła. Zadzwoń. Proszę cię bardzo. No, chłopaku. Mhm. Ha, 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 jest. Proszę uprzejmie. Odbierzemy sobie. No i załatwione. Słyszycie mnie?
Słyszycie mnie?
No, ja teraz mówię przez zegarek.
No ja teraz mówię przez zegarek.
<laughs> Jak widzicie, wszystko działa. Konfiguracja jest moim zdaniem bardzo prosta. No, a co na to konkurencja? <laughs> Bo ja akurat nie jestem klientem, abonentem Orange'a i nie mogę sobie w mojej sieci przypisać, gdzie jest Play, gdzie jest Plus, gdzie jest w końcu T-Mobile. Jak na razie tylko Orange ma tę usługę. No cóż, no brawo oni, co tu dużo mówić. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Cześć!